Jesteśmy w tej sytuacji tak troszeczkę postawieni przed faktem dość istotnych zmian kosztów ogrzewania, prawda? Więc oprócz oszczędności, które musimy wprowadzać siłą rzeczy, bo jednak to wszystko zdecydowanie przewyższa nasze możliwości finansowe, to jednak chcemy bardzo radykalnie zmienić nasz system okien poprzez wymianę na energooszczędne, które będą zdecydowanie poprawiać ten komfort z jednej strony ciepła, a z drugiej strony komfort będą nam dawać jako zarządzającym, bo mniejsze wydatki będą w tym zakresie ponoszone. My w tym momencie bierzemy środki finansowe na modernizację zakładu opiekuńczo-leczniczego i hospicjum, więc tam jest około stu łóżek dla pacjentów, którzy są w stanach terminalnych i warunki klimatyczne, warunki temperaturowe muszą być dla nich dostosowane tak, żeby w miarę godnie mogli ten proces hospitalizacji przetrwać, prawda? Oprócz tego dokonana zostanie, wykonana zostanie instalacja fotowoltaiczna, która również wpłynie na poprawę tego naszego bilansu kosztowego. No i w perspektywie lat następnych będziemy z tego, z tego tytułu inwestycji radykalne, czy radykalne, czy namacalne środki finansowe w postaci oszczędności uzyskiwać. Jesteśmy wdzięczni za to, że Fundusz Ochrony Środowiska docenił nasz wniosek i skierował środki finansowe na tę inwestycję.